Siemano, dzisiaj ten skin do zgarnięcia, żeby go zgarnąć, łapa subik.com, bierzecie udział, życzę powodzenia, my na casehack.com, link do strony w opisie się znajduje, więc wbijajcie, jak się zalogujecie, kodzik SOUL, tu wpisujecie, zastosuj, darmowe, dwie skrzynie na start oraz 10% bonusu do wpłaty i to jest przed każdą wpłatą, więc możecie kodzik używać w nieskończoność, jeżeli chcecie sobie doładować. Możecie wpłacać tak jak tutaj widzicie, PaySafeCardy, PayPal, skiny, bliki, krypto, no wszystkie metody są, jeżeli byście sobie chcieli skorzystać. A co najważniejsze, w drugiej linijce opisu znajdziecie konkursik, w którym bierze już 67 osób udział. No jeżeli wbijecie, no musi być 100 osób, żeby się rozpoczął, nie? Więc no mordeczki, co? Wbijacie kodzik SOUL przy doładowaniu minimum 10 zł i wbijacie wtedy dołącz do giveawaya. Chociaż automatycznie to chyba dodaję. No to jeszcze na ten moment 33 osoby i zaczyna się odliczanie, 18 dni. No i tutaj macie skiny, które można zgarnąć. Kosa za 1300 zł, więc zajebiście. No wbijajcie mordeczki, bo ktoś z was taką kosę zgarnie i jeszcze 3 osoby zgarną tutaj takie skiny, więc 4 zwycięzców będzie. Losowanko, no zależy od was, kiedy nastąpi, bo po prostu od dołączenia, no tak, no od dołączenia 100 osób jak będzie, no to 18 dni wtedy. <clears throat> Więc wbijajcie. Na stronie można odbierać cashback, wbijać poziom, za który odbieramy nagrody. Mamy skrzynie bonusowe, które dostajemy za dany poziom i zostają z nami na stałe i co 20, o, miałem przyspieszone, co 24 godziny taką skrzynię możemy otwierać. Proszę bardzo, skrzynia za setny poziom, skrzynia za 87 i tak dalej. Są jeszcze te do odblokowania. No ten setny już wbijałem bardzo długo, ale te pierwsze skrzynie 5, no to myślę, że no jesteście w stanie naprawdę szybko odblokować. Wiadomo, z każdym większym poziomem idzie to dłużej. No wiadomo, tak to zawsze jest, czy w grach, czy jak. Wszystkie poziomy, czym wyższy, tym dłużej się wbija. No ja już mam 102. Sprzedaję to sobie, żeby sobie tutaj zrobić troszeczkę balansiku. Jeszcze otworzymy tą resztę, otwieram po odcinkach. Wiadomo, tych tanich też nie zawsze otwieram, te tańsze za pierwszy poziom i tak dalej, no bo tam są skiny za parę groszy, no ale wiadomo, pierwszy poziom otwieracie jedną skrzynię i ten pierwszy poziom na pewno już macie. Więc tak to wygląda, a my mordeczki zrobimy dzisiaj bitwę na najpopularniejszą skrzynię. Zobaczcie, jak klikniemy tutaj, popularność. Popularność i najpopularniejsza, więc wiadomo, ta, no bo tą każdy dostaje przy doładowaniu te skrzynie. Czym więcej doładowujecie, więcej tych skrzynek, no ale tutaj są takie, wiecie, no średnie skiny, ja tego nie otwieram. No ja raz tam sobie otwieram na przykład, ale to na odcinku, no by zajęło to długo, bo mam tyle tych darmowych skrzyń. No jest najpopularniejsza, najbardziej otwierana, ale drugą najpopularniejszą skrzynią jest ta. Jeżeli klikniemy tak, to już mamy ułożone inaczej, więc skrzynia 10% Monster i na to dzisiaj zrobimy bitwę. Zrobimy bitwę na najpopularniejszą skrzynię na stronie, względem tutaj właśnie popularności, jak ustawiliśmy. Więc co, zrobimy 4 graczy, zrobimy solo i zrobimy klasyczne, nie będziemy kombinować, chociaż jest nowy tryb, w którym możemy pożyczać. Na pewno się niedługo odcinek z tego pojawi, bo chyba nie robiłem z tego odcinka. Ja sobie robiłem takie bitewki już. Jedną minimum, nie wiem czy nie dwie. Fajny trybik.
Możemy sobie włączyć i sobie pożyczyć. I później po prostu to, co pożyczyliśmy, jest oddawane. Okej. Jak tu mi Messenger spami. Przepraszam. I co? I co? I co? No przetestujemy to pewnie, ale dzisiaj nie, bo dzisiaj stwierdziłem, że zrobię taką, to nie będziemy tego trybu testowali. Znaczy w sensie ja już go testowałem. Spoko, powiem wam, że spoko, a ta najpopularniejsza skrzynia 10%, tak? 10% Monster. No i wjeżdżamy tutaj, mamy niecałego kafla, więc no troszeczkę tych skrzyneczek damy. Oj, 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 już przedobrzyłem. No i okej. 4 graczy, stwórz bitwę. Graj z losowym, Poker, Troll i Jorgo. 26 rund, czyli łącznie 104 skrzynie. No i powiem wam, że na pierwszą tutaj naprawdę nieźle nam siadło. Względem tego, ile skrzynia kosztuje, a jaki skin nam poleciał. Czy to jest to procentówka? Chyba jednak tak. Chyba jednak tak, bo widzimy, że tutaj... No właśnie, co ja pierdolę, przecież tu jest 10%, no tak. No, ale że w sensie mamy 90% na jakieś śmieci, tak? I 10% na droższe przedmioty, jakie tam przeleciały w ogóle. Oj, i tutaj troll nas wyprzedza. Więc no tutaj zazwyczaj skiny będą leciały po 40 groszy, tutaj widzimy do 8 zł takie sięgające. Bo tutaj był ten, miał za 8 coś. Ten też miał 8 coś, no to tak od 40 do 8 zł będzie leciało tego najwięcej. Od 40 groszy, tak? Powiedziałem czy nie powiedziałem? No nieważne. Ale jak siądzie coś lepszego, no to jest nieźle, no to jest nieźle. I wiadomo, to jest tylko 10% na jakiś taki przedmiot, który nam da proficik. Nie jest to nie wiadomo ile, niestety poker tutaj też trafia. No i tutaj z trollem mają bardzo, bardzo blisko siebie są. No nam troszeczkę brakuje, Jorgo na razie bardzo w tyle. Nic profitowego mu się jeszcze nie trafiło. Połowa rundy, połowa rundy, połowa bitwy. Swoją drogą ciekawe, kiedy nowy event, bo ogólnie na stronie i tak jest cały czas coś nowego, cały czas okej, tutaj nam kałaszek, ale niestety chyba... A nie, dobra. Ale i tak ma prowadzenie poker, okej. Więc jeszcze jakiś jeden drogi przedmiot by się przydał. Na stronie cały czas coś jest dodawane, nie? Właśnie ten nowy tryb z pożyczaniem, no też fajna opcja i na pewno się odcinek pojawi na dniach z tego. Okej. Kurczę, no już końcóweczka. Jeszcze, no jeszcze trochę tych rund jest, no przydałoby się coś. Okej, i zajebiście. I jest zajebiście na razie. 3 stówki, bardzo drogi w sumie przedmiot. Oni jak potrafiali to 170, 200 coś, to kosztuje 3 stówki prawie, więc dobra, to nam dało tutaj przewagę. I może to się tak utrzymać do końca, dobrze by było, bo jak poker trafi, to jest, no, są tutaj jeszcze kosy i w ogóle, więc każdy z nich jeszcze może jakąś tą kosę trafić. Lecz jak, patrzcie, Jorgo nie trafił nic, nic profitowego na tych 10%.
Nie ukrywam, że jeszcze bym coś chciał, jeszcze coś bym chciał. Mamy profit na ten moment, jakbyśmy to wygrali. Patrzcie, to jest Tiger Tooth o wartości prawie 6 koła w tej skrzyni. Najlepszy przedmiot, nie? Okej, no i pięknie, no i pięknie. I to jeszcze chciałem. I jeszcze jedna runda i jeżeli nikt tutaj nie trafi kosy, no i pięknie. No i pięknie. Nam się zwróciła bitwa, plus mamy to, co jeszcze oni mieli, więc 1700 jak najbardziej spoko. 7, prawie 8 stówek profitu. No i tyle. I na tym zakończymy ten materiał. Ja się cieszę. Bardzo. Wbijajcie giveaway. Wystarczy, że z moim kodem doładujecie. Nawet nie musicie chyba w tą drugą linijkę klikać, ale jak klikniecie, to możecie sprawdzić, czy jesteście właśnie w tym giveawayu. Więc myślę, że spoko. 67 ziko. O, cashback na Murus. 67 ziko, co ja pierdolę, 67 osób bierze udział, no, a 1637 do zgarnięcia łącznie w giveawayu, więc zajebiście. Bierzcie udział, bierzcie udział, bo jak wystartuję na dniach 18, jak nagrywam ten film, no 20, no gdzieś tak myślę, że powinien, że wystartuje i skończy się gdzieś koło grudnia, więc wtedy jeżeli ten, to jeszcze na grudzień jakiś świąteczny giveaway wam zrobię. Dajcie znać, czy będziecie chcieli właśnie też, że na przykład parę przedmiotów w następnym giveawayu. Parę przedmiotów, czy na przykład tylko jedną droższą kosę. Czy na przykład wrzuci wam kosę i parę innych, albo dwie tańsze kosy, czy coś. Łącznie można 6 przedmiotów, nie? I wtedy dajcie znać, czy chcecie na przykład, nie wiem, dwie kosy po 500 i jeszcze jakieś 4 skiny wtedy na przykład, że 6 osób wygrywa, czy na przykład będziecie chcieli jedną droższą kosę bez żadnych skinów, to dajcie znać w komentarzu. A z mojej strony tyle, serdecznie dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!